Żony, bądźcie poddane mężom, jak przystało w Panu. Mężowie, miłujcie swoje żony. Dzieci, bądźcie posłuszne rodzicom, bo to jest miłe w Panu. Ojcowie, nie rozdrażniajcie waszych dzieci, aby nie traciły ducha. Słowa z listu do Kolosan, które przed chwilą usłyszeliśmy, a które stanowią apostolski komentarz do Ewangelii o powołaniu mężczyzny i kobiety do małżeństwa. Ekscelencjo, księdze, księże arcybiskupie metropolito Gdański, magnificencjo księże rektorze, księże kanclerzu, bracia prezbiterzy, profesorowie i moderatorzy naszego seminarium, drodzy alumni, szanowni Państwo posługujący w duszpasterstwie rodzin naszej archidiecezji, umiłowani w Panu siostry i bracia. W sztuce Witolda Gombrowicza zatytułowanej Ślub jest mowa o młodym człowieku, który po latach wojennej tułaczki wraca do domu, ale ku swemu zdumieniu zastaje swój rodzinny dom zamieniony w karczmę, a rodziców w karczmarzy. Jego narzeczona, którą bardzo kochał i zamierzał ją poślubić, przyjęła w tym domu rolę kobiety lekkich obyczajów. Dawni przyjaciele domu, którzy kiedyś przychodzili, aby się spotkać i porozmawiać, teraz przychodzą, aby się upić i wszcząć kolejną awanturę. Ten młody człowiek w domu zamienionym w karczmę nie może znaleźć dla siebie miejsca. Więc, aby jakoś w nim żyć, zaczyna się do tego miejsca dostosowywać. Zaczyna dom swój traktować jak karczmę, a rodziców jak karczmarzy. Narzeczoną traktuje jak kobietę lekkich obyczajów, a dawnych przyjaciół domu jak kumpli od kieliszka. I rodzi się w tym domu atmosfera nieznośna, przypominająca coś z tego, co zwykliśmy potocznie nazywać piekłem na ziemi.
To jest tylko literacki obraz, ale zdaje się dość trafnie opisywać wszelkie anomalie życia rodzinnego i społecznego. Każde bowiem pomieszanie ról określonych prawem naturalnym zawsze prowadzi do zachwiania normalnych relacji międzyludzkich, rodzi zamęt i chaos. A takiej sytuacji dzisiaj nie trzeba daleko szukać. Ujawniają się one w licznych rozwodach, w wolnych związkach udających małżeństwo, w braku poszanowania życia w jego początkach. Bo gdy rodzice nie szanują poczętego życia, zmieniają się w rozbójników. Te dramatyczne sytuacje potęgują jeszcze eksperymenty z in vitro, nazywane przewrotnie leczeniem bezpłodności. Forsowana dzisiaj ustawa o in vitro nie uwzględnia poważnych zastrzeżeń natury medycznej, psychicznej, wychowawczej i etycznej. Ustawodawca nie dostrzega zagrożeń dla dobra dziecka poczętego w laboratorium. Naraża je na większe ryzyko wad rozwojowych i chorób wrodzonych, odmawiając mu też w niektórych sytuacjach prawa do poznania biologicznych rodziców. Kolejnym problemem, który wywołuje zagrożenie i zamęt, jest udostępnienie bez ograniczeń środków wczesnoporonnych, sprzedaż preparatów hormonalnych o silnym działaniu osobom biologicznie i psychologicznie niedojrzałym, bo już od piętnastego roku życia, jest niebezpieczna z wielu powodów. Oznacza ona między innymi rezygnację z wychowania do wstrzemięźliwości i samokontroli. Obrót tymi środkami grozi dalszą degradacją społeczną w odniesieniu do zdrowia biologicznego, psychicznego i wrażliwości na wartość ludzkiego życia. Owe zagrożenia i zamieszanie dodatkowo wzmaga ideologia gender, która wyrosła na gruncie zasad Marksa i Engelsa, a promowana jest przez tak zwaną nową lewicę, którą tworzą wyznający poglądy ateistyczno-liberalne. Ideologia ta dąży do przemian nie na drodze tworzenia dobra, ale na drodze burzenia naturalnego porządku. Ideolodzy gender głoszą, że płeć ma charakter jedynie kulturowy i może podlegać zmianie lub wielu zmianom w przeciągu całego życia.
Propagatorzy tej ideologii uznają i uważają, że nie można wspierać małżeństwa jako związku mężczyzny i kobiety, a tradycyjna rodzina jest już tylko reliktem przeszłości. Uważają też, że młode pokolenia powinny wzrastać w różnorodnych rodzinach, na przykład tworzonych przez pary tej samej płci. Ci ideolodzy chcą zdobywać dla swych poglądów szczególnie młode pokolenia, mamiąc je wizją dobrostanu wynikającego z całkowitej, niczym nieskrępowanej swobody seksualnej. Tę demoralizację próbują wprowadzać już w przedszkolach i to pod pretekstem rzetelnej wiedzy, ośmieszając normalne małżeństwo i rodzinę oraz wychowanie do czystości i wierności. Prowadzi to do demoralizacji dzieci i młodzieży, do traumatycznych przeżyć, do podważania autorytetu rodziców, nauczycieli i wychowawców. Te niebezpieczne rozwiązania zwykle wprowadzane są pod pozorami troski o dobro i szczęście człowieka, ale w swej właściwej intencji kryją podstęp, jak na przykład niedawno uchwalona Konwencja Rady Europy o zapobieganiu i zwalczaniu przemocy wobec kobiet i przemocy domowej. Ta konwencja nie wnosi żadnych nowych rozwiązań prawnych dla zapobiegania przemocy, <clears throat> lecz jedynie błędnie wiąże zjawisko przemocy z tradycją, kulturą, religią i rodziną, a nie z patologią i słabością konkretnych ludzi. Konwencja ta stanowi w swym istotnym zamiarze projekt przebudowy społeczeństwa na bazie ideologicznej, dystansując się tym samym od prawdy obiektywnej. Podobne ideologiczne próby przebudowy społeczeństwa znamy z historii, a zawsze dokonywało się to w imię kuszących haseł, na przykład w imię świetlanej przyszłości czy w imię poszerzania tak zwanej przestrzeni życiowej. I jeszcze dziś trzeba po tych ideologiach sprzątać. Widoczny, zwłaszcza dziś, ideologiczny atak na małżeństwo i rodzinę, a także pojawiające się nowe problemy skłaniają Kościół do szczególnej troski duszpasterskiej o tę powołaną przez Boga wspólnotę życia i miłości. Wyrazem tej troski był trzeci nadzwyczajny synod biskupów w ubiegłym roku, poświęcony wyzwaniom duszpasterskim wobec rodziny w kontekście nowej ewangelizacji.
Refleksje posynodalne, tak zwane relatio synodi, zostały opublikowane, by wszyscy mogli się z nimi zapoznać. A odpowiedzi na dołączone pytania w naszej archidiecezji przygotowały różne środowiska związane z duszpasterstwem rodzin, za co serdecznie dziękuję. Te odpowiedzi zostaną przekazane przez poszczególne konferencje biskupów do Rzymu i wraz z relacją synodalną utworzą materiał roboczy, tak zwane Instrumentum Laboris, dla czternastego Zwyczajnego Zgromadzenia Synodu, które odbędzie się w październiku tego roku. Tematem synodu będzie powołanie i misja rodziny w Kościele i świecie współczesnym. Celem synodu nie jest dogadanie się w, w jakichś sprawach, ale otwarcie się na Ducha Świętego, by w Jego świetle lepiej rozpoznać Boży zamysł dotyczący powołania małżeństwa i rodziny w aktualnym czasie. Te refleksje kładą szczególny akcent na potrzebę doświadczenia rodzinnego w życiu każdego człowieka, na doniosłość w Bożym planie i piękno powołania do małżeństwa. Zwraca się uwagę na rolę ojca i matki, dziadka i babci, obecność braci i sióstr, więzi z bliższymi i dalszymi krewnymi, czy też więzi między rodzinami powstającymi przez każde nowe małżeństwo. Te więzi rodzinne kształtują osobowość, chronią przed poczuciem osamotnienia, a prawdziwy dom jest miejscem spotkania, gdzie można zaznawać serdeczności i bliskości. Osobiście Bogu dziękuję za swoich rodziców, za ich troskę i wychowawczą konsekwencję, która dawała mi i memu rodzeństwu poczucie bezpieczeństwa oraz inspirację do duchowego wzrostu. W swej refleksji Kościół podkreśla też, że nie istnieje inny związek małżeński poza sakramentalnym i że każde jego zerwanie jest przeciwne woli Bożej. Ale Kościół też ma świadomość słabości wielu swoich dzieci, którym też należy z miłosierdziem i cierpliwością towarzyszyć. Chodzi tu o osoby rozwiedzione, które zawarły ponowne związki, albo te, które po prostu żyją w konkubinacie.
Ten fakt nie daje możliwości, aby mogli uczestniczyć w Komunii Świętej, nawet duchowej, bo nie da się pogodzić jednego z drugim. Tym niemniej, przez to, że nie mogą przyjmować Komunii Świętej, mogą dawać świadectwo, że komunia jest naprawdę święta. To świadectwo jest też bardzo ważne w misji Kościoła. I chociaż uczestniczą w życiu Kościoła w sposób niepełny, to łaska Boża także działa w ich życiu. Mogą przecież brać udział w liturgii, w modlitwie Kościoła, w dziełach miłosierdzia, w rozważaniu Słowa Bożego, a także mogą swoją obecność w Kościele realizować przez troskę o religijne wychowanie swoich dzieci. Zatem duszpasterska troska ma obejmować każde małżeństwo i rodzinę, a szczególnie te osoby i te rodziny, które tej troski potrzebują więcej. Dzisiaj, w uroczystość pięćdziesięciolecia Duszpasterstwa Rodzin Archidiecezji Gdańskiej, pragnę Bogu podziękować za wszystkich, którzy podjęli tę jakże ważną dziedzinę misji Kościoła. Niech Bóg obdarza Państwa radością i entuzjazmem. Niech owocem Waszej posługi będzie rodzina silna Bogiem. Niech dzięki Waszym wysiłkom, pomnożonym łaską Bożą, także te słabe rodziny znajdują światło i swoje miejsce w realizacji misji Kościoła. A szczególnie proszę Boga, aby dzięki Waszej posłudze żadna siła nie zmieniła domu w karczmę, aby mężczyzna był mężczyzną, a kobieta kobietą, aby mąż był mężem, a żona żoną, aby ojciec był ojcem, a matka matką, aby syn był synem, a córka córką, aby rodzina była rodziną, a dom domem. Amen.
Do Boga, który jest miłością i który z miłości stworzył mężczyznę i kobietę, aby stanowili jedno, zanieśmy nasze prośby.